Cześć wszystkim, słuchajcie, mam dzisiaj dla Was informację albo w ogóle garść wiedzy, która może pomóc Tobie w świadomym budowaniu Twojego kryptoportfolio na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Każdy inwestor czy tam trader wie, jak ważne jest wstrzelenie się w panujące trendy. Jeżeli uda Ci się przewidzieć, co będzie modne w danym momencie, to łatwo jest przekuć tę wiedzę w zysk, czyli coś, po co tutaj wszyscy się tak naprawdę zebraliśmy. No, taki, taką modę lub trend, no niestety ciężko przewidzieć. Można jednak wyznaczyć trend, w którym technologia wydaje się zmierzać. I właśnie tym zajmiemy się w dzisiejszym ma-, materiale. Być może uda Ci się przewidzieć, jakie projekty będą królowały podczas następnego roku lub przyszłej hossy. E, więc jeżeli temat Ciebie interesuje, to lecimy z tytułowym właśnie tutaj tematem Zero Knowledge, czyli Z K. E, no nieco głośnym w ostatnim czasie temacie. I tutaj na start muszę zaznaczyć, że Zero Knowledge to nie jest dziedzina, która dopiero jakoś niedawno się narodziła, czy jest jakimś takim po prostu słówkiem, które powstało tutaj z jakiegoś tam trendu ubocznego. Wręcz przeciwnie, jest ona już dość leciwa. Pierwsze zarysy tej koncepcji okazuje się, że powstały już w okolicach roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Jest to po prostu jedna z technik kryptografii. W takim razie dlaczego dopiero teraz, w tym momencie, jest o tym tak głośno, albo będzie jeszcze głośniej? Okazało się, że to właśnie blockchain stworzył takie dopiero teraz odpowiednie warunki, w których ta technika może znaleźć szerokie zastosowanie. I już tłumaczę Tobie dlaczego. Zapewne znasz temat trylematu blockchaina, czyli decentralizacja, bezpieczeństwo oraz skalowalność. To są właśnie trzy główne wyzwania, które stoją przed blockchainami. Niestety, jak to w życiu, no nie można mieć wszystkiego. Warto próbować. Ale dlatego właśnie twórcy muszą iść na pewne kompromisy. Z bezpieczeństwa sieci nikt nie może zrezygnować. To jest po prostu, no, proste. Sieć, która nie zapewnia bezpieczeństwa, jest po prostu bezużyteczna. Dlatego właśnie ten dylemat lub trylemat rozgrywa się pomiędzy skalowalnością i decentralizacją. Bitcoin, Ethereum oraz wiele innych kładą większy nacisk na decentralizację, no i idą zgodnie z duchem Nakamoto, Satoshi Nakamoto. Niestety mają przez to problemy ze skalowalnością. Mają, ale w przyszłości mogą już nie mieć, ponieważ Zero Knowledge być może okaże się tym przełomem, na który wszyscy czekamy. No ale dobra, weźmy tutaj, wróćmy do samego początku. Czym w ogóle jest Zero Knowledge, Z K? Jest to dział kryptografii, który pozwala na przygotowanie takiego dowodu potwierdzającego poprawność danej akcji bez ujawniania danych. I pozwól, że przy-, wytłumaczę to na prostym do zrozumienia przykładzie. Przyjmijmy sobie, że zostałeś zaproszony na jakąś elitarną imprezę. Tylko dla wybranych. Otrzymałeś zaproszenie, w którym jest kod umożliwiający wejście.
I właśnie w tym momencie Zero Knowledge pozwala na udowodnienie ochronie pilnującej wejścia, że po prostu masz zaproszenie, ale w taki sposób, abyś nie musiał podawać treści, czyli tego kodu. Zamiast zaproszenia mógłbyś pokazać Z K Proof, czyli dowód wygenerowany w technologii Zero Knowledge. Ochrona miałaby wtedy pewność, że może cię wpuścić, nawet jeżeli nie widzieli zaproszenia lub nie widz-, nie widzieli ciebie wcześniej na tym evencie, no nawet jeżeli nie mają pojęcia, kim jesteś. O to właśnie chodzi. Dowód Z K Proof może być obliczony przy pomocy różnych algorytmów liczenia, a na chwilę obecną dwa najpopularniejsze to są Z K Snarks, który wykorzystuje na przykład popularny Zcash, oraz Z K Starks, z czego korzysta na przykład Starknet oraz StarkEx. No i teraz, dlaczego te dwa słówka, takie dosyć no nieco zawiłe, jak nawet jest oznaczone, że dla zaawansowanych to jest temat, e, dlaczego to jest tak przełomowe dla branży? Dlaczego w ogóle warto się interesować tym tematem? Otóż są to dwa główne powody, które w pewien sposób wyróżniają rozwiązania Z K. Po pierwsze, to rozwiązują one problem skalowalności. A dlaczego? Już Ci tłumaczę. Co prawda, to stworzenie takiego dowodu wymaga dużej mocy obliczeniowej i to jest troszeczkę zasada podobna do miningu, e, no, ponieważ polega tutaj na rozwiązywaniu skomplikowanych zadań, ale już sam wynik, sam właśnie dowód jest mały. Wielkość dowodu nie jest również powiązana z wielkością transakcji, które były przetwarzane, to również pozytywnie wpływa na skalowalność. I co znacznie ważniejsze, to że powstały tutaj dowód jest bardzo prosty do zweryfikowania i to jest właśnie ta kluczowa informacja. Można stworzyć nawet taki dowód dowodu i tak w kółko dalej. To wszystko stwarza już wiele możliwości, ponieważ pozwala sądzić, że można przenieść część pracy na off-chain lub w drugą stronę. E, Mógłbyś wygenerować dowód dla danej akcji, a następnie przesłać go na blockchain. Każdy w dosłownie chwilę mógłby sprawdzić, czy zrobiłeś to poprawnie. Jednocześnie nie mieliby wglądu w dane, które przetwarzałeś. I to jest właśnie druga zaleta Zero Knowledge. Taka duża prywatność. Czyli taki no jeden z głównych tematów kryptowalut tak naprawdę. I to jest tego taka swego rodzaju pieczątka, która jasno informuje, że wszystkie dane są poprawne bez ich zdradzania. To teraz może pojawić się pytanie w głowach tutaj oglądających, po co w ogóle wykonywać akcję off-chain, poza blockchainem? Przecież po to jest blockchain, aby z niego korzystać. I to jest no bardzo sensowne rozumowanie, jest jednak jedno ale. Wielu inwestorów nie zdaje sobie sprawy z tego, że blockchain jest piekielnie wolnym oraz mało wydajnym komputerem.
Przetwarzanie informacji trwa długo oraz pochłania wielkie zasoby energetyczne. Znacznie sprawniej byłoby wykonywać akcje poza łańcuchem, a jedynie wynik przedstawić w blockchainie. I to jest możliwe. Jeszcze nie w tej chwili, ale prace już trwają. Deweloperzy, programiści, którzy chcą wykorzystać Zero Knowledge, stoją przed wyborem. Mogą zastosować Z K E V M, czyli Zero Knowledge Ethereum Virtual Machine, lub stworzyć własny protokół. Tak więc jakie są wady oraz zalety obu tych opcji? Z K E V M jest oczywiście szybsze do zaimplementowania, ponieważ to już jest no, gotowe rozwiązanie. Jest to niewątpliwa zaleta. Dodatkowo deweloperzy mają już dostęp do całego ekosystemu oraz zasad panujących, e, w tutaj w tym systemie, w tym protokole. Minusem tego rozwiązania są jednak ograniczenia. Z K E V M, właśnie ta wirtualna machina Ethereum po przetłumaczeniu na polski, nie może robić nic więcej niż to, do czego została zaprojektowana. Jeżeli deweloperzy nie chcą zamykać się w ramach stworzonych przez Z K E V M, mogą stworzyć technologię od zera. W ten sposób na przykład powstało Cairo dla Starknetu. Proces tworzenia takiej technologii jest czasochłonny oczywiście oraz skomplikowany, wymaga również odpowiedniego zespołu oraz narzędzi. Pozwala to jednak na stworzenie czegoś dedykowanego problemom projektu. I jest to rozwiązanie takie, no, szyte na miarę dosłownie. Zero Knowledge ma dwie główne ścieżki rozwoju, o których możemy tutaj porozmawiać. Pierwsze to są roll-upy, o których wspominałem już wcześniej tutaj na kanale, ale za chwilę znowu poruszymy ten temat. A drugą to są całe blockchainy. Tutaj Vitalik Buterin, twórca Ethereum, uważa, że Z K to jest przyszłość branży. Zacznijmy jednak od roll-upów. Tutaj dla przypomnienia dla tych, co tam nie kojarzą do końca tematu. Otóż to są rozwiązania warstwy drugiej, których celem jest rozwiązanie problemów ze skalowalnością. W uproszczeniu działają one tak, że transakcje realizowane na warstwie drugiej są pakowane, a następnie przerzucane na warstwę pierwszą. Rollupy rozwijają się w dwóch głównych nurtach. Wyróżniamy właśnie opcję Z K, Zero, Zero Knowledge, oraz optymistyczne. O optymistycznych rollupach powiedziałem kilka słów więcej w filmie poświęconym Arbitrum. Chętnych odsyłam do tamtego materiału. Jeżeli zajrzymy na stronę L dwa bit, to zobaczymy, że dwa najpopularniejsze obecnie projekty starające się rozwiązać problemy ze skalowalnością to są Arbitrum One oraz Optimism. Są to rozwiązania bazujące na technologii Optimistic Rollup i na nich skumulowano już ponad trzy i pół miliarda dolarów. To sporo oraz zdecydowanie więcej niż jest obecnie w projektach Z K.
Osoby śledzące branżę, czyli skoro nadal tutaj mnie oglądacie, to zapewne macie świadomość, jak wiele z tych projektów pozwoliło zarobić czujnym inwestorom i tutaj w przypadku Arbitrum One to jeszcze więcej będzie mogło osób zarobić, jeśli kiedyś tam w przyszłości zdecydują się w końcu wypuścić własną kryptowalutę. Ale wróćmy tutaj do głównego tematu. Dlaczego na chwilę obecną to właśnie te optymistyczne rozwiązania są bardziej popularne? Odpowiedź jest bardzo prosta. Obsługują one smart kontrakty. W takim razie, dlaczego uważam ja, że przyszła hossa może należeć między innymi do rozwiązań Z K? Po pierwsze, to projekty Z K zaczynają wprowadzać smart kontrakty i jest to możliwe, jednak wymaga więcej pracy. Warto to robić, ponieważ samo rozwiązanie Z K jest po prostu lepsze pod kątem skalowalności. I to właśnie dlatego deweloperzy będą chcieli rozwijać ten kierunek. A jeżeli pojawią się smart kontrakty na platformach Z K, to pojawią się również projekty na tych ekosystemach, które będą je wykorzystywały i ta nisza zacznie się dynamicznie rozwijać oraz napędzać. Ale to właśnie Z K rollupy są droższe w zaimplementowaniu w protokole niż te optymistyczne rollupy. Działa to na ich niekorzyść, jednak wraz ze wzrostem popularności to ich cena, e, cena tutaj działania z użyciem Z K powinna być coraz to niższa. Co więcej, to wiele projektów Z K nie ma jeszcze swoich tokenów, ich airdropy z pewnością napędzą popularność. E, tutaj już wiem, że wiele jest teorii spiskowych odnośnie paru protokołów, które implementują tego typu rollupy i wiele, wiele osób oraz społeczności czeka właśnie na te airdropy lub po prostu ogłoszenie własnych tokenów. A w teorii to rozwiązania Layer dwa oparte o Z K pozwalają na wycofanie swoich coinów w przypadku konieczności. Na chwilę obecną, no bardzo różnie z tym bywa. I co prawda to te optymistyczne rollupy również w teorii to umożliwiają, ale trwa to znacznie dłużej. Wciąż należy pamiętać, że rollupy noszą znamiona centralizacji, więc w pewnym sensie przesyłając tam środki, musisz zaufać twórcom. Obecnie rozwijające się projekty wykorzystujące Z K to dla przykładu D Y D X, Immutable, Sorare, Z K Sync oraz Z K Space. A co więcej, to Zero Knowledge można wykorzystać również bezpośrednio na Layer jeden, czyli na warstwach pierwszych i jasne, prace nad takimi rozwiązaniami już trwają. Ale dlaczego właśnie, tak już konkretnie mówiąc, dlaczego to Z K może być przyszłością blockchainów? Od powstania Bitcoina minęło już ile? No z kilkanaście lat i przez cały ten czas nie udało się skutecznie rozwiązać problemu ze skalowalnością. Jasne, pojawiły się różne rozwiązania, jednak żadne z nich nie były na tyle dobre, aby wyznaczyć kierunek. I dopiero zastosowanie technologii Zero Knowledge daje nadzieję na taki właśnie rezultat. Ale dlaczego? Stosując Z K na warstwach pierwszych można osiągnąć wysokie bezpieczeństwo całej sieci, Znacznie zwiększyć skalowalność bez całkowitej utraty decentralizacji oraz wszystkie skomplikowane obliczenia można przerzucić na off-chain. I po czwarte, czwarte, użytkownicy będą mogli cieszyć się wysokim poziomem prywatności. Co więcej, to blockchain będzie jeszcze taki bardziej, bardziej fit, bardziej smukły, będzie zajmował mniej miejsca i w teorii będzie można go obsługiwać nawet na telefonach. Oczywiście w teorii. W praktyce wciąż przed deweloperami wiele problemów, wiele wyzwań, które będą zmuszeni rozwiązać. Jest to jednak swego rodzaju taki wyznacznik. Z K wyznaczyło kierunek, w którym niedługo może podążyć cała branża. Dlatego warto obserwować powstające projekty w tym temacie. Jednym z ciekawszych jest Mina. Mina to ma być najlżejsza sieć, której waga wynosi dwadzieścia dwa kilobajty. Oznacza to, że walidatorzy nie będą zmuszeni do przechowywania wielkich ilości danych. Znacznie zmniejszy to próg wejścia oraz nawet osoby bez wielkiego zaplecza technologicznego będą mogły zaangażować się w tą właśnie sieć. Celem jest umożliwienie tworzenia zdecentralizowanych aplikacji bazujących na Z K Proof, czyli Z K Apps. Wcześniej możliwe, że słyszeliście głównie o dAppsach, czyli zdecentralizowanych aplikacjach, ale teraz, jak widzicie, tutaj technologia idzie o krok dalej i wchodzą do gry Z K Appsy. W teorii powinno to pozwolić na osiągnięcie wysokiego poziomu prywatności oraz bezpieczeństwa sieci. No i co teraz? Czy to jest moment na pakowanie całego majątku w projekty w jakikolwiek sposób powiązane z Z K? No jasne, że nie. Żeby nie było tak kolorowo, to musimy porozmawiać również o wadach tego rozwiązania. Przede wszystkim, no pamiętajmy, to już wiele razy powtarzałem na tym materiale, że są to nowe technologie, są to nowe mosty, nowe projekty, a to oznacza, że najprawdopodobniej są pełne przeróżnych błędów i niedociągnięć. Mogą minąć lata, zanim uda się załatać wszystkie niedociągnięcia, jeśli w ogóle, a przez ten czas wiele może się wydarzyć. I dobrze to widać na ostatnio popularnych mostach obsługujących wiele sieci. One również po części no, były rewolucyjne i one również okazały się pełne błędów, które cały czas są łatane. I wydaje się to jednak nieuniknione. Moim zdaniem jest to po prostu taka no, naturalna część procesu wdrażania nowej technologii. No, nieraz powtarzam, że jakiś błąd czy porażka to jest po prostu najlepszy nauczyciel i wyciągając odpowiednie wnioski, deweloperzy, jeśli wyciągają odpowiednie wnioski, to po prostu można zajść jeszcze dalej i dalej i tak w kółko, aż po prostu dróżki będą jak najbardziej gładkie dla wszystkich użytkowników. A teraz, wracając do konkretów, to przyjrzyjmy się kilku projektom, które mogą podczas takiego ewentualnego sezonu Z K lub trendu na Z K, na rozwiązania Z K, mogą królować. Zacznijmy od Aztec, Aztec Network. Jest to Z K Rollup, który skupia się na oferowaniu użytkownikom dużej prywatności oraz niskich cen korzystania z DeFi na Ethereum.
Środki, które przelejesz na warstwę drugą, możesz następnie przerzucać do wybranych protokołów DeFi. Aztec Connect zostało wdrożone w ramach Z K Money, jak tutaj widzimy, i przy jego pomocy możesz wpłacić kapitał do Yearn, do Lido czy D C A. Co jeszcze w tym temacie jest warte podkreślenia, to że w ramach Aztec tworzona jest biblioteka dla programistów o nazwie Aztec Connect S D K. Ma to na celu przyspieszenie integracji projektów z Ethereum i Aztec. Zmiany mogą zostać zaimplementowane bez wymiany całego smart kontraktu. Wystarczy, że zainteresowane projekty wprowadzą niewielkie poprawki oraz dodadzą odpowiedni frontend, aby móc korzystać z właśnie Aztec. A kolejną ciekawą opcją jest Z K Sync, e, przed chwilą o niej wspomniałem. E, jest to Z K Rollup, czyli rozwiązanie warstwy drugiej dla Ethereum. Temperaturę wokół projektu podgrzewa to, że nie ma on jeszcze swojego oficjalnego tokenu. Oznacza to, że może dojść do potencjalnego airdropu, możliwe, że jakiś fair launch, czy inne tego typu rodzaju dystrybucje tokenów dla społeczności. I jeżeli już będzie miało to miejsce, to tokeny zostaną prawdopodobnie rozdane użytkownikom testnetu. Trzeba jednak zawsze pamiętać, że nigdy nie ma pewności co do airdropów, chyba że zostały oficjalnie potwierdzone. Twórcy starają się wynagrodzić osoby, które rzeczywiście są zainteresowane siecią, są zainteresowane budowaniem na, na tej sieci, dlatego warto po prostu z niej korzystać. Nie możemy pominąć również Polygon, które wykorzystuje Z K E V M. Jest to projekt, który może pochwalić się już teraz solidną ilością dziennych transakcji. Przemawia za nim również to, że ma wsparcie gigantów z Web dwa. Za Polygonem stoi między innymi Reddit oraz Meta. Ciekawych projektów jest więcej. Możesz zwrócić uwagę jeszcze na Angel Protocol, QuickSwap, Gains Network, Zigzag Exchange, który, jak tutaj mi wyskoczyło powiadomienie, jest teraz na Arbitrum. Mamy jeszcze Loopring, Scroll. Jak widać, możemy tutaj powoli wchodzić na taką wczesną wersję alfa testnetu tej sieci. I ostatni to Starknet. Warto obserwować no, nie tylko projekty, które wymieniłem, ale również kierunek, w którym zmierzają projekty Zero Knowledge. I właśnie jeżeli Z K Sezon się rozpocznie, to powstanie wiele innych potencjalnie równie ciekawych opcji, które pozwolą no dobrze zarobić potencjalnie. To chyba wszystko na dzisiaj. Starałem się przekazać Tobie wszystko, czego się dowiedziałem w sposób prosty oraz taki no jak najbardziej prosty do przyswojenia. No ja jestem świadom, że to nie są jakieś proste tematy, kryptowaluty oraz cała technologia blockchain to jest mega zawiły temat i żeby być na bieżąco z trendami i nowościami ze świata krypto, myślę, że może się opłacić zasubskrybować ten właśnie kanał. Tak więc kliknij zasubskrybuj oraz widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!